Halo, halo widzowie. Witam was w kolejnym odcineczku Citiesów. Jak widzicie, początek od razu i mamy niemalże 50 tysięcy na godzinę. Także jest tu już ładnie. Jeżeli mowa o kasę. Mamy do wybudowania jeszcze troszeczkę rzeczy. Jakieś wieżowce postawimy. No i bloki przede wszystkim. Mamy tutaj trochę do wciśnięcia jeszcze. Nie ma też co ukryć, że powoli zaczyna się nam miejsce kończyć. Więc też trzeba uważać. Tak, jeszcze chyba tutaj mamy puste, nie? O kurde, to już chyba wszystko, widzowie. Nie, dobrze patrzę? Miałem spojrzeć. Ale no już raczej pusto jest, no. Wykorzystaliśmy już wszystkie nasze, całe nasze tutaj miejsce, które... O kurde, co się dzieje, many, ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No przy takim czymś to się nie dziwię, że trafik będzie, łez. Kurde, i teraz wjechać nie mogą, nie? Dobra, ale naprawili. Patrzę, jaki duży wpływ mają piesi jeszcze na to, tutaj co się dzieje. No tu jest trafik, bo tam był trafik, nie? No to... To jest jeszcze chwilka potrzebna, że tak to ujmę. I jeszcze co chciałem tutaj sobie zobaczyć. Chwila, rondo na końcu sobie zawracali. I jak sobie radzą nasze tutaj transporty ludzi. 80, 400, 40, 200. Które to jest 400? To jest w pierwszym mieście, nie? A... Nie, to jest tu. O kurde, widzowie.
To jest całkiem decent. Dobra, to się musi... I wbiliśmy poziom wyżej od razu, kurde. Win-win. Dobra, ale tutaj raczej nic nie będziemy zmieniać. Tylko liczę na to, że ten trafik się już tutaj sam ogarnie. Raczej powinien. Podrasowane auta sportowe. Na pewno to moje miasto, to co bogaci są. Dobra, widzowie. Teraz tak, gdzie my byśmy chcieli się jeszcze zbudować? Może gdzieś wyspę by przydałoby się też osiedlić. A, na wyspie jeszcze można. Chociaż, o kurde. Na wyspie chyba nie bardzo można, z tego co widzę. Nie no, to za bardzo kusi, nie? Mamy tutaj wszystko, co potrzeba. Więc na razie sobie wyspę zostawimy. Teraz... <clears throat> Kurde, teraz aż... Jak zobaczyłem tą wyspę, to aż trochę z pomysłów wypadłem. No dobra. Najpierw sobie jeszcze rozwój miasta zrobimy. A, urząd miejski nam się przyda. To na pewno. Uniwersytet jeszcze nie. Elektrownia wodna może. Jak ona wtedy działa tutaj? No bo tutaj tak coś postawić nie byłoby złe. Możemy sobie spróbować. A jak ten trafik wody wygląda? Dobra, spróbujmy. Jestem no ciekaw, tak szczerze, widzowie. Tu się brało, o. Wtedy to w tym miejscu jakoś. Za niski teren. To miałbym sobie podwyższyć ten teren, tak? Coś ten deseń, bo nie kumam trochę teraz. Gdzieś cały czas trafik robi.
No spa, ojojoj. Ej, ale tak srogo tu spadł teraz trafik, nie? No jak wyłączymy im rondo. Nie będą sobie normalnie jechać. Zmieni to coś. <clears throat> Bardzo dużo osób chce teraz nagle tędy jechać, nie? To mnie tak zastanawia też. Dalibyśmy tutaj małe rondo wtedy. I z tego co widzę, dużo osób na przykład skręca, nie? Tylko że wtedy chciałbym zrobić tutaj bez świateł i tylko skręt w prawo.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
Tutaj też bez świateł. No to mnie chciałem sprawdzić tylko po to.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby. At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Tylko to też nie jest tak, jak ja chciałem. A trafik czy się robi coraz większy. Jasne, to są turyści? Czy tak dużo ich jest, czy co? Nie no, prywatny właściciel. Okej. Sami miastowi. No to możliwe, że to miasto nie jest przyzwyczajone do tego. No. Ewentualnie tędy puścić jakąś drogę. Pozbyć się dwóch, trzech drzew. Walnąć intersekcję. Tylko że wtedy no, traffic jamować się będzie tu. I to czego nie chcę. To jest, widzę, właśnie zawsze problem miast z jednym wjazdem.
Tylko że tutaj no srogo to widać. Dobra. Tego zaraz sobie wrócimy. Zróbmy z tym poziomem. Podnosi lub obniża teren. Nie wiem, jak bardzo mam podnieść, obniżyć.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
3,5 miliona.
How delightful! Another letter from our erstwhile listeners. What's up, honey? Me and my sister love you. Oh, that's nice. Y'all got clarinets and violins, but you got something most music these days ain't. Oh, let me guess. Lineage traced back to the great Haydn himself? Hmm? Let's see here. Y'all got soul. Oh, yes, soul. A raison d'etre?
Co ci się nakłada na siebie, gościu?
Delicious. My sisters say whoever you got playing the keys got more funk in his pinky. But I told her that ain't funk.
Ale badziew.
That's classical. Yes, indeed. That must be most exacerbating. Classical music has been known since the time of the early explorers. Funk, by contrast, is an entirely modern conceit, and you'll find none of that here. Funk, as they say, is for the layperson. Now, let's hear another one of those soulful
Nie wiem, dziwne są te Citiesy. Będziemy kombinować jeszcze.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Bo na razie to też tak dosyć weird wygląda.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate.
Widzę to tak, jeżeli chcielibyśmy tę wyspę osiedlić tutaj, w tę stronę.
Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Thanks, Jim. We'll be back.
Jak to wygląda tutaj?
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
To moglibyśmy osiedlić, tutaj zrobić farmy. Tu postawić intersekcję, jedna poprowadzi tu, druga tu, trzecia tam.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Że tędy można już zacząć budować.
If you're in it, you already know about it.
Już dotąd na razie.
No use reminding you.
I jak ja to widzę?
Meanwhile, expect delays and drive safe.
No nie gadaj mi, że za małe to jest. Jeszcze więcej terenu muszę wykupić, porażka. Chyba coś takiego, co? Chyba jo. Grafik się ogarnął? No i się ogarnął. To był jakiś rush hour? No nie.
W sensie, czy to tak, nie, lekko pod kątem musi być. Czasem. Jak człowiek sobie spojrzy na to, to widzi, że jednak nie. Dobra, widzę to lekko pod skosem, czyli to będzie wtedy jakoś tak. Prowadzimy sobie autostradę od razu. Nie wiem, funny jest to, że nie mamy kasy i dostatecznie ulepszonego miasta, żeby poprowadzić sobie drogę tutaj od razu. No ale shit happens. Sprawy. Bo zjazd raczej będzie na zasadzie ronda tutaj sobie działał. No to będzie małe miasto, małe, ale takie AKA Monaco.
This is an emergency broadcast to all citizens.
<laughs>
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
Moglibyśmy
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
bawić się w coś takiego. Zrobimy sobie coastline. Będzie tędy sobie droga całym coastline'em szła. Zobaczymy, czy to nam się uda w ogóle. I zrobimy później tak, że przez środek poleci sobie jakaś droga, nawet i sześciopasmowa.
Teraz tak, weźmiemy sobie obniżanie terenu. Chyba takim sposobem. Zastanawiam teraz. <clears throat> Jeszcze ma chrypka. A, bo to jest do ten. Okay. Też chyba nie to. No ale to chyba potwierdzam, że ja nie potrafię coastline'ów jak inni budować. <clears throat> Tu na przykład się udało, tu fajnie wyszło. Tutaj też. Rozmiar pędzla sobie nawet zmniejszymy, żeby to się wszędzie wcisnęło. No mówię, no w tym miejscu wyszło fajnie. To widać. <clears throat> Ale <clears throat> Jezu, jeszcze. To jest garby mam, ale to jest tak tylko miejscowo, nie? To się udało. Też taka lipa. Not gonna lie. No dobra, ale liczą się chęci, nie? Jeszcze tylko musimy sobie <clears throat> poziom wyrównać. I będzie elegancko. No i mamy coś takiego. I przez środek miasta.
Pójdzie taka droga, nie? I ewentualnie puścimy most tak, żeby tutaj był wjazd. Tu poprowadzi nas mościk, tu, tu, tu i tutaj wylądujemy. Coś takiego. Właśnie jak sobie tutaj radzą służby porządkowe. Jest dobrze? Chyba dobrze. No ale tutaj się robią problemy, nie? Dajmy im szpital może. Dla lepszego funkcjonowania. Niech się działa tylko na tą dzielnicę. I mamy spokój. To nie? Zastanawiam się nad transportem do tego miasta, ale raczej tylko i wyłącznie. Kurde, nie mogę sobie jednego dokupić. No raczej na ten moment jesteśmy ograniczeni, jeżeli o to chodzi. Miasto mamy. <clears throat> Możemy tylko drogi sobie porozstawiać jeszcze. Są te? To są te, dobra. Gdzieś w niektórych miejscach trzeba to i tak sobie połączyć. Czymś takim.
This is an emergency broadcast to all citizens. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
To nami i tak w tej grze nie ma, więc
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
nie ma tutaj problemu w tej grze z tym.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Do tej szóstki się nie będziemy podłączać. <clears throat> To nie ma sensu. Chociaż kurde kusi, nie? Chociaż takim jednym domkiem się, znaczy domkiem. Jedną drogą się jakoś podłączyć, ale to też, no mówię, bez sensu, widzowie, totalnie by było.
Za blisko skrzyżowania. Te zakończenie dróg damy, tych, których nie mają. O, pyk. No jakoś to wygląda. Polskie Monako. Można coś takiego nawet tu machnąć. Może jednak nie. <laughs> Może jednak nie. Arambę. Nie. No dobra, widzowie, mamy chociaż coś takiego. Także co, na razie jest gites. I co? I dziękuję wam za oglądanie. I do następnego odcinka. Do zobaczenia.